Witam wszystkich na pomeczowej konferencji. Prosiłbym o komentarz do zawodów, żeby się odnieśli trenerzy. Proszę o komentarz trenera gości.
Witam wszystkich Państwa serdecznie. Ja bym kilkoma zdaniami chciał podsumować to spotkanie. Na pewno z przekroju całego spotkania byliśmy zespołem bardziej dojrzałym, stworzyliśmy trochę więcej sytuacji bramkowych. Stąd taki wynik. Wydaje mi się, po co ta nerwowość w tym spotkaniu? Jak wydaje mi się, gdyby Drescher się lepiej zachował w tej sytuacji, podwyższamy na 3-0 i praktycznie mecz był rozstrzygnięty do przerwy. Tak się nie stało. Straciliśmy bramkę po błędzie, gdzie nasi obrońcy dwaj skaczą do piłki, nie powinni się tak zachować. Dostajemy bramkę. Trochę nerwowości w nasze poczynania się wkradło. Niepotrzebnie zresztą, uważam. Natomiast te sytuacje, które później drużyna Gwarka przeciwnika musiała się otworzyć, chciała ten mecz doprowadzić do remisu, bo mieli wynik na styku. No i konsekwencją tego dostali jedną kontrę. Bardzo, bardzo kluczowy moment, pięknie rozegrana akcja, Maciągowski przy tej sytuacji się zachował, Brzozowski tylko to wykończył i pada trzecia bramka. Po tej sytuacji mieliśmy jeszcze kilka okazji do stworzenia i stworzyliśmy sobie kilka okazji do bramkowych, natomiast nie wpadło, taka jest piłka. Najważniejsze jest to, że mamy 3 punkty i to jest najbardziej istotne. Dziękuję.
Proszę o komentarz trenera Jarosława Brysia.
Tak mówiąc żartobliwie, bo akurat sytuacja nie jest dobra do żartu, do tego, żeby żartować, ale te święta albo Bożego Narodzenia, albo Święty Mikołaj jest w grudniu, my natomiast dalej rozdajemy na prawo i lewo, obojętnie kto by tutaj nie przyjechał, bramki, a dając takie prezenty, jak my daliśmy przy tych dwóch pierwszych bramkach, tak doświadczonemu i naprawdę bardzo dobremu zespołowi, jakim jest Grunwald Halemba, to naprawdę bardzo trudno jest z tego się podnieść. Na pewno zespół robił wszystko ku temu, mając wiele fragmentów dobrych, żeby ten wynik poprawić. Udało się po kolei po błędzie, tak jak tu trener powiedział, gości po błędzie piłkarzy Grunwaldu doprowadzić do tej sytuacji stykowej. Mieliśmy kolejne sytuacje i można było ten wynik meczu odwrócić. Niestety ta kontra na 3-1 już mimo potem naszych takich usilnych starań do tego, żeby poprawić wizerunek tego meczu i wynik meczu, nie spowodowała nic takiego, co można było powiedzieć, że zagrażaliśmy bramce. Tu bramkarz i obrońcy bardzo dobrze sobie z tymi atakami naszymi radzili.
Dziękuję trenerom.